Cześć, z tej strony Niedźwiedź. Dzisiaj robię kiełbasę. Co będzie nam potrzebne? Słonina, karkóweczka i łopatka. I oczywiście maszyna do mięsa, do cięcia. Najpierw to mięso trzeba pokroić na kawałki, żeby dało się włożyć do maszyny. Także robię. Mięsko pokrojone, słoninka też. Teraz biorę się za mielenie. Mięso zmielone. Teraz dam przyprawy. Papryka słodka, ostra, sól peklowana, chili trochę i pieprz.
Mięsko wymieszane. Teraz idzie sobie odpocząć do jutra. I jutro dalsza część prac nad kiełbaską.
Wybrać tabletek.
Jeden dzień minął. Mięsko otwieramy. Tak wygląda. Teraz będę używał nadziewiarki do nabijania kiełbaski. Młody mi tu będzie pomagał, tak? Halo? Będziesz Mateuszku pomagał, tak? Tak, tak, tak. Pewnie, że tak. Tutaj mamy flaki. Zaraz je nawlekę. Co, Mateusz? Tak, tata będzie robił A. Ojej, namieszałem dobrze, nie? Jakbym babcia za szeroko, to bym kiepsko się tego flaka miał.
Całkiem inna robota jak to maszyna. Pierwszy flaczek zrobiony. Synek pomaga, babcia też. No to dalej robimy następną partię. Z całej miski zostało tyle, więcej maszyna nie chce wcisnąć we flaka, a tyle wyszło kiełbas. Teraz pójdzie do wędzarni, zapewne wszystko nie wejdzie na raz. Dobra, włożona kiełbasa. Teraz zamykam. Ustawiam temperaturę 75 stopni. Włączam generator dymu też. Tu widać. Muszę nasypać wiórków. Prezes czeka też już na kiełbasę. Tak. Sypię. Troszkę z górką. Przykryweczka. I tak będzie się wędziło kilka godzin. Nie powiem wam dokładnie ile, ale gdzieś koło 5 przynajmniej, żeby kiełbasa też uzyskała temperaturę wewnątrz gdzieś jakieś 65 stopni. Prezes ma zadanie pilnować kiełbasy, tak? Pewnie. A ja idę sobie odpocząć i czekając na kiełbaskę. Przyjechałem kolejnego dnia. Zobaczcie, jak kiełbaska. Tak, jest, jest. Ale widzę, że już tutaj ktoś już zjadał ją, podjadał, nie? Prezes, jak ty pilnujesz? Kto zjadł kiełbaskę? Kto zjadł kiełbaskę? Kto zjadł kiełbasę? Ty zjadłeś kiełbasę? Ty. Ty zjadłeś kiełbaskę? Niedobry piesek. <laughs> Tyle. Mam nadzieję, że się podobał film. Trzymajcie się.